Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, gdy On rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie. Podczas jednego z turnusów rekolekcyjnych dla osób niepełnosprawnych, jakie prowadzimy z duszpasterstwem Drabiny Jakubowej, mieliśmy adorację Najświętszego Sakramentu, zebraliśmy naszych podopiecznych. Zwykle mam tak, że po lewej stronie kaplicy są ławki i w nich siedzą wolontariusze, po prawej nasi podopieczni na wózkach. No i tam właśnie z przodu znalazła się jedna z naszych podopiecznych, Marta, która od urodzenia praktycznie porusza się tylko z czyjąś pomocą albo na wózku. No i podczas takich adoracji często są duże emocje i Marta też się wzruszyła i jak mamy w zwyczaju głośno zaczęła się modlić i mówiła: Panie Jezu, ci ludzie to mnie nie rozumieją, oni nie rozumieją, co to znaczy, że ja jestem chora. Jak ktoś nie siedzi na wózku, to nigdy tego nie zrozumie, co to znaczy, że ja jestem na wózku.
Ale drodzy, ja znam Martę już ładnych parę lat i wiem, że jest też druga strona medalu. Że tak jak ja nie jestem w stanie do końca zrozumieć, co to znaczy urodzić się z porażeniem mózgowym, siedzieć na wózku i patrzeć tylko na ludzi, którzy się rozwijają, dorastają, zakładają rodziny, robią fascynujące rzeczy, pracują i tak dalej. Właśnie jest moje niezrozumienie, ale jest też druga strona medalu. To jest tak, że ona nie jest w stanie zrozumieć, nawet dobrze sobie wyobrazić, jak wygląda życie człowieka pełnosprawnego. Co to znaczy codziennie rano spieszyć się do pracy, wracać zmęczonym? Co to znaczy tłumaczyć się przed swoim dzieckiem, czemu mnie nie było przez tyle godzin? Co to znaczy martwić się o jutro i nie wiedzieć, czy wystarczy pieniędzy, czy sobie poradzimy z kłopotami, albo jak rozwiązać problemy kogoś, kogo kocham, a kto cierpi. Jest taka po prostu takie zjawisko. Trudno nawet tu oceniać, że ktoś postępuje dobrze lub źle. Ale rzeczywiście zrozumieć tego człowieka, który jest w świecie cierpienia, jest tak samo trudno, jak to, żeby on zrozumiał mój punkt widzenia i moje doświadczenie bólu, kłopotu, trudności. Wy też macie swoje cierpienia. Jedna z mam naszych niepełnosprawnych podopiecznych kiedyś mi powiedziała: proszę księdza, ja od 18 lat nie prowadzę już własnego życia. Jestem dodatkiem do moich dwóch niepełnosprawnych synów. W dzień i w nocy żyję dla nich. Ja wiem, że ona mówi szczerze, że to jest prawda. Włożyła przez te kilkanaście lat nieprawdopodobnie dużo wysiłku, żeby ci jej synowie jakoś funkcjonowali, bo oni bardzo cierpią. Chorzy są na rzadki zespół genetyczny, którego nie sposób jest leczyć, ani nawet nie bardzo jest jak uśmierzać ból. Wszystko w domu razem z mężem podporządkowali pod to, żeby okazać miłość i przynieść ulgę tym dzieciakom. I ona też cierpi. I mówi mi bardzo szczerze, ja już nie prowadzę swojego życia, tylko jestem dodatkiem do moich dwóch synów. Też te doświadczenia duszpasterstwa i pracy z ludźmi sprawiły, że w jakiś sposób towarzyszę od lat też osobie skrzywdzonej w dzieciństwie, wykorzystanej. Raz po raz to ja jestem jedną z niewielu osób, które mogą usłyszeć historię, jak do tego doszło, jak pomimo upływu wielu, wielu lat to cierpienie codziennie wraca. We wspomnieniach, w rozpamiętywaniu, czy można było zrobić coś inaczej, czy można było uciec, coś powiedzieć, zrobić. Ile jest tego cierpienia, które, drodzy, zupełnie jest dla nas niewidzialne. A myślę sobie też, siedzicie tutaj i słuchacie mojego słowa i każdy z was ma w swoim sercu, trudno powiedzieć, jakie bolesne doświadczenia.
Staje przed nami Jezus Chrystus w dzisiejszej Ewangelii jak przed uczniami. Ma przebite ręce i nogi. I widzimy, jesteśmy w czasie tym paschalnym, czasie świętowania zmartwychwstania, również świadkami Jego krzyża. A wśród słów dzisiejszej Ewangelii są i takie zdumiewające słowa, kiedy Jezus Chrystus mówi do nas. To właśnie znaczyły słowa, które mówiłem, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom. Jakby chciała powiedzieć do nas, to nie dało się uniknąć, ani nawet nie dążyłem do tego. W moim życiu cierpienie, krzyż, wyszydzenie, oplucie, ubiczowanie, ukoronowanie cierniem, dźwiganie krzyża i wreszcie okrutne przybicie do niego i dusząca, rozciągająca się w godziny agonia i śmierć. I to jest jak metafora całego życia człowieka. Każdy rok naszego życia, każdy może miesiąc czy tydzień przeplatany jest doświadczeniami trudnymi i bolesnymi. A my zadajemy sobie pytanie, patrząc na taką Martę siedzącą na wózku, na wysilających się rodziców, którzy mają niepełnosprawne dzieci, na chorobę kogoś bliskiego, czy może na takie cierpienie bardzo ukryte, ale przecież dobrze wiemy, że jest. Co z tym cierpieniem? Może, drodzy, chcielibyśmy czasami powiedzieć, że ktoś zgrzeszył, to ma, że za karę to może być, że jak jeździłem samochodem po pijaku i rozbiłem się na drzewie i teraz siedzę na wózku, to mam co chciałem. To by było w porządku. To byśmy się mogli łatwiej pogodzić z cierpieniem. I często przychodzi nam taka myśl i pokusa, żeby sobie jakoś wytłumaczyć, że to skądś było. Bardziej wyrobieni duchowo to może próbują powiedzieć, że jest jakiś szlachetny aspekt cierpienia. Niektórzy nawet tak ładnie mówią, że cierpienie to uszlachetnia. Zgadzacie się z tym stwierdzeniem? Myślicie, że jest jakiś sens w cierpieniu? Wielu ludzi, nie mogąc sobie poradzić z tym, że faktycznie cierpią, szuka odpowiedzi na to pytanie. Może jest jakiś sens w tym, co mnie w życiu spotyka. O ile łatwiej żyje się, kiedy jest sens, kiedy mam po co. Ponieważ jesteśmy wierzącymi, wpatrujemy się w krzyż Jezusa Chrystusa, myślimy, że potem przychodzi zmartwychwstanie i dopatrujemy się tego sensu.
Może da się coś z tym cierpieniem zrobić? Drodzy, te słowa Jezusa Chrystusa, które mówi w tej Ewangelii do swoich uczniów, to jest takie jądro Ewangelii. U świętego Łukasza, u świętego Mateusza i u świętego Marka znajdziecie kilkakrotnie powtarzane takie zdanie. On najpierw zapowiada swoim uczniom: uważajcie, wy myślicie, że ja tu założę wielkie królestwo. A ja wam mówię, że Mesjasz to będzie odrzucony i odepchnięty, opluty, ubiczowany i zostanie zabity, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. Oni za pierwszym razem to w ogóle słuchają tych słów tacy zdziwieni, że chyba nie wyciągają z tego żadnych wniosków. Później, kiedy zbliżają się do Jerozolimy i nadchodzą dni Jezusa Chrystusa, On znowu powtarza swoim uczniom: uwaga, ja będę cierpiał, zobaczycie mnie ukrzyżowanego. Ale oni nie rozumieją, o co w tym chodzi. Kiedy wreszcie Jezus zostaje pojmany, oni tam próbują różnych rzeczy. Chcą się bić, święty Piotr wyciąga miecz, odcina ucho jednemu z tych sług, tam próbuje walczyć. Oni nie mają pojęcia, jak zareagować i jak się zachować. A sprzed krzyża to oni uciekają wystraszeni. Jan tylko zostaje. Jezus powtarza te słowa wielokrotnie swoim uczniom, a jednak nie rozumieją. Nie rozumieją sensu proroctw Starego Testamentu. I nie rozumieją, po co Jezus powtarza im takie straszne rzeczy. Jest w Ewangelii ten moment, kiedy Jezus zapowiada swoim uczniom, że będzie wydany na krzyż, a święty Piotr mówi wtedy: Jezu, niech nigdy nie przyjdzie to na Ciebie, my nie dopuścimy do tego. A Jezus mówi mu: zejdź mi z oczu, szatanie, bo ty nie myślisz jak człowiek Boży, tylko jak człowiek ziemski. Wreszcie jest ten moment w Ewangelii, kiedy Jezus zabiera trzech uczniów wysoko na górę, aby się przed nimi przemienić. Przez krótką chwilę pokazuje im swoją chwałę. Zobaczcie, że często powtarza im: czeka mnie taki los, będzie w moim życiu ten moment cierpienia. A przez krótką chwilę, jak w takim potężnym błysku oszałamiającej chwały Bożej, pokazuje im swoją naturę. Bo mówią bibliści, Jezus Chrystus chciał swoich uczniów na coś przygotować, na ten moment zgorszenia Jego słabością, Jego cierpieniem, na tą chwilę, kiedy będziecie uciekać przed krzyżem. To chcę, żebyście zobaczyli nadzieję zmartwychwstania. Kto by dzisiaj dobrowolnie chciał cierpieć? Moi drodzy, chyba nie ma takich ludzi, którzy są w pełni władz umysłowych, zdrowi na umyśle i którzy chcieliby po prostu tak zwyczajnie dołożyć sobie w życiu cierpienia. Może gdyby to dawało jakieś korzyści, gdyby można było swoje cierpienie przehandlować za coś. O, znalazłbym wiele matek i ojców, którzy byliby gotowi przyjąć cierpienie.
Ale dla jakiegoś sensu i dla jakiegoś celu. Te lata pracy z osobami naprawdę cierpiącymi, drodzy, sprawiły we mnie, w mojej duszy dwie rzeczy. Jedna jest taka trochę smutna, że ja się trochę znieczuliłem. Jest takie powiedzenie o lekarzach, ale one świetnie pasuje teraz do mnie, że nie ma takiego cierpienia pacjenta, którego by lekarz nie wytrzymał. Z drugiej strony, jak długo można, drodzy, przeżywać cierpienie? Kiedy się jest tak blisko, w pewnym momencie albo się umiera, patrząc na bliską osobę, która cierpi, albo człowiek znajduje jakąś postawę, która pozwala mu funkcjonować. Ale jest jeszcze drugi aspekt tego przebywania blisko krzyża, że zaczyna się intensywnie szukać odpowiedzi na pytanie o sens. I również jest to odpowiedź na pytanie o sens dzisiejszej Ewangelii. Drodzy bracia i siostry, po tym wszystkim jestem przekonany, że cierpienie samo w sobie nie ma żadnego sensu. Ja się nie zgadzam. Po prostu nie zgadzam się z tymi wszystkimi ludźmi, którzy czasami z wygodnej pozycji kogoś, kto nie cierpi, mówią, że cierpienie ma sens. Albo z punktu widzenia kogoś, kto owszem trochę cierpienia zakosztował, ale nie szedł do samego końca. Ja się nie zgadzam. Cierpienie samo w sobie nie ma sensu. I mówię to też jako ksiądz i jako człowiek wierzący, jako ktoś, kto się wpatruje często w krzyż, bo to jest ulubiona forma modlitwy w duszpasterstwie osób niepełnosprawnych. Niektórzy chcieliby tak bardzo znaleźć ten sens, że twierdzą również, że to Pan Bóg daje cierpienie. I ja również z tym się nie zgadzam. I również w przypadku Jezusa Chrystusa to nie było tak, że Bóg dał mu cierpienie jako coś celowego. To jest dla nas trudne do zrozumienia, bo my we wszystkim szukamy tego sensu, ale cierpienie po prostu jest. Czy my tego chcemy, czy nie. Świat, który Pan Bóg stworzył, nie tak miał wyglądać. A to, co my dzisiaj doświadczamy, drodzy, to nie jest wola Pana Boga, tylko konsekwencje. I trzeba odróżnić te dwa pojęcia. Intencje od konsekwencji. Często, drodzy, jest tak, żebyśmy nie chcieli, a przychodzi. Jako konsekwencja naszych własnych wyborów. Konsekwencja postępowania drugiego człowieka, który mnie zranił i zadał mi ból. Albo konsekwencja po prostu jakichś losowych wydarzeń, nad którymi my nie panujemy. Ale to nie Pan Bóg je sprowadził. Świat, w którym istniejemy od momentu grzechu pierworodnego, po prostu jest taki, że niesie ze sobą ryzyko. Niesie ze sobą wolność i cudowną możliwość wyboru, ale również ryzyko, że rzeczy potoczą się nie tak, jak nam się podobało, że nie będzie idealnie.
Jednak Pan Bóg coś zrobił z cierpieniem. On jest Bogiem wszechmogącym i właśnie widać to najbardziej w tym, że na krzywych liniach naszego życia, czasami bardzo ukrzyżowanych liniach naszego życia, On potrafi stawiać proste litery. I cierpienie od momentu grzechu pierworodnego po prostu istniało w naszym życiu. I Bóg nie mógł dać lepszej odpowiedzi na to cierpienie, którego doświadczaliśmy od wieków, jak właśnie stać się jednym z nas i przyjąć na siebie całą paletę konsekwencji tego grzechu pierworodnego. To nie Pan Bóg wybrał cierpienie na świecie, choroby, nieszczęśliwe wypadki, nieporozumienia i zranienia pomiędzy ludźmi. To nie On stworzył wojny i choroby, ale chciał się znaleźć blisko nas, cierpiących z powodu tego wszystkiego. I to Jego stawianie prostych liter na krzywych liniach naszego życia to właśnie polega na tym, że w krzyżu Jezusa Chrystusa jednak postanowił: zróbmy coś z tym cierpieniem. Nie cofnął go, ale nadał mu sens. Jezus Chrystus, przechodząc przez nasze ziemskie życie, uzdrawiał wielu ludzi, przynosił ulgę i wybawienie. I my dzisiaj też modlimy się często o uzdrowienie, o uratowanie kogoś, kto właśnie chory na COVID, cierpi bardzo, a jest nam bliski. Ile intencji o uzdrowienie chorych na raka albo na inne choroby. Chociaż tak wiele nauczyliśmy się radzić sobie przez medycynę, przez jakąś życiową mądrość, to ciągle modlimy się o uzdrowienie. Ale Jezus Chrystus nie uzdrowił wszystkich chorych w Palestynie. Ani nawet nie sprawił, że choroby zniknęły. On pokazał nam sposób na to, żeby nadać sens temu, co nas w życiu spotyka. I to jest, drodzy bracia i siostry, inspiracja dzisiejszej Ewangelii. Sięganie po Pismo Święte może Ci, drogi bracie i droga siostro, przynieść właśnie tego typu nadzieję i natchnienie. Jezus Chrystus nie tylko wchodzi w naszą rzeczywistość, nie tylko chce dźwigać razem z nami wszystko, co nas spotyka, ale pozwala nam nadać sens naszemu cierpieniu. I co teraz? Nie da się uniknąć cierpienia? Nie da się przed nim uciec? Co ja mogę zrobić z moim życiowym doświadczeniem i z moim bólem? Oto, drodzy bracia i siostry, ofiara eucharystyczna. Za chwilę będziemy się modlić, ofiarowując ciało i krew Jezusa. I my mamy swoje momenty ciała i krwi, momenty bólu i doświadczenia trudnego. Możemy je ofiarować, tak jak ten ojciec i matka, którzy byliby gotowi wiele oddać, żeby swoim dzieciom pomóc. Możemy nadać sens temu, co spotyka nas w życiu, czy chcemy, czy nie. I razem z Jezusem Chrystusem złożyć dzisiaj ofiarę eucharystyczną.
Ja was bardzo zapraszam, żebyście sięgnęli dzisiaj po 24 rozdział Ewangelii Świętego Łukasza. Żebyście, będąc już w domu, podczas osobistej modlitwy, posłuchali, jak Jezus Chrystus mówi do was, że Mesjasz musiał przecież cierpieć. Nie dało się tego uniknąć. Żebyście wtedy posłuchali, co wasze serce odpowie na te słowa Jezusa Chrystusa. I zapraszam was bardzo, żebyście podczas tej mszy świętej właśnie tak się modlili. Że ten bezsens cierpienia ja mogę w jakiś sposób ochrzcić, napełnić Bożą łaską i nadać mu sens. Amen.